Przygotowałam dla Was zestawienie ćwiczeń na czas połogu, czyli ten okres pierwszych tygodni po porodzie, kiedy wiem, że wiele z Was może nie wiedzieć, w jaki sposób poruszać się, żeby nie zrobić sobie krzywdy, czy żeby nie przeciążyć swojego ciała. Pamiętaj o tym, że to są moje instrukcje i postaram się jak najlepiej opisać Ci te ćwiczenia, ale tylko Ty wiesz, co jest dobre dla Twojego ciała i jak się w danym momencie czujesz. Jeżeli poczujesz jakiś ból albo że dane ćwiczenie nie do końca Ci odpowiada, to zaprzestań go, przejdź do kolejnego, odpocznij. To Ty najlepiej wiesz, na co stać Twoje ciało w tym momencie, a ja mogę tylko pomóc i pokierować Cię w odpowiednim kierunku.
No to zaczynamy. Połóż się na plecach i ułóż dłonie na bokach dolnych żeber. Oddychaj spokojnie i powoli nosem. Poczuj, jak na wdechu wpuszczasz powietrze między dłonie. Brzuch jest luźny, pozwól mu lekko napełniać się powietrzem. Wydychaj powietrze powoli, w pełni rozluźniając całe ciało. Rozluźnij kark, ramiona, pośladki. Puść okolice krocza razem z odbytem. Poczuj, jak oddech masuje całe Twoje ciało. Obniż dłonie na boki brzucha i delikatnie podwiń miednicę do siebie, jakbyś chciała przyciągnąć kość łonową w stronę mostka. I powolutku odwiń. Staraj się, aby przy tym ruchu podwijania i odwijania miednicy nie pracować za mocno brzuchem. Nie ma takiej potrzeby. Chcesz, żeby brzuch został płaski i postaraj się zaktywować tyły ud. Po tym małym rozruchu zwiększamy zakres, unosząc biodra do góry. Więc bez pośpiechu podwiń miednicę i unieś pośladki, lędźwia, tak do wysokości obwodu biustonosza. I powolutku odwijaj plecy. Cały czas oddychaj spokojnie, nie uzależniaj oddechu od fazy ruchu. Pilnujemy, żeby uda były równoległe do siebie. Jeśli kolana uciekają Ci na boki, to włóż między nie poduszkę albo wałek. Dalej podwijamy miednicę, poczuj mięśnie tyłu ud i odwijaj kręgosłup. Pamiętaj o swobodnym oddechu.
Teraz zostań na szczycie, wydłuż kręgosłup i skup się na oddechu w dolne żebra, między dłonie. I przechodzimy do prostowania naprzemiennego nóg. Dobrze jest suwać piętą po podłodze, bo nie staramy się dźwigać nogi, a raczej skupić się na kontroli tułowia. Pilnuj, aby brzuch pod dłońmi był płaski, a plecy zostają prosto, pracują tylko nogi. Podparta noga ma pomóc w stabilizacji tułowia, więc szukaj w niej podparcia. Teraz unosimy zgiętą nogę do góry. Cały czas oddychaj swobodnie, niezależnie od ruchu i pilnuj, aby nie wydymać brzucha. Przy takich lekkich ćwiczeniach nie ma potrzeby kontroli oddechu. Pozwoli nam to też uniknąć odruchu parcia, który mógłby przeciążyć brzuch czy dno miednicy. I jeśli czujesz się na siłach, po uniesieniu swobodnie możesz wyprostować nogę do sufitu. I przechodzimy do leżenia bokiem. Tutaj pokażę Wam zmianę pozycji, która nie wymaga nadmiernej aktywacji brzucha. I zaczynamy jeden z moich ulubionych ruchów. Prowadzimy górne kolano maksymalnie do tyłu i do przodu. Stopy zostają w jednym miejscu, pracuje tylko udo i miednica.
I od pozycji wyjściowej zaczniemy wzmacnianie pośladka. Unosząc kolano do sufitu, pracuje tutaj tylko staw biodrowy, kręgosłup pozostaje w pozycji neutralnej. Szybko poczujesz głębokie mięśnie pośladka. Chcemy je wzmocnić, bo przez kilka miesięcy ciąży były non-stop napięte i skrócone. Teraz złap stopę lub kostkę i rozruszaj biodro, ciągnąc kolano za siebie i przyciągając je do klatki piersiowej. Poczuj przyjemne rozprężenie w biodrze, zwłaszcza w jego przedniej części. I powolutku zmieniamy bok. Pamiętaj, żeby wstając dźwigać się rękami. Póki nie wzmocnimy powłok brzusznych i krocza, unikamy wstawania przez robienie tak zwanego brzuszka. I ułóż się wygodnie. I będziemy powtarzać prowadzenie górnego kolana do przodu i do tyłu na drugą stronę. Pamiętaj, aby starać się wykonać ruch w pełnym zakresie Twoich możliwości, żeby dobrze poczuć miednicę. I przejdziemy do aktywacji pośladka przez odwodzenie kolana. Pilnuj kręgosłupa i pamiętaj o swobodnym oddechu. I czas rozruszać drugie biodro. Łapiemy za stopę lub kostkę i szukamy maksymalnego zgięcia i wyprostu w biodrze.
Przechodzimy do klęku podpartego. Ustaw dłonie pod ramionami, a kolana pod biodrami. Ręce zostają w miejscu, a klatka piersiowa wykonuje krążenia. Postaraj się wykonać maksymalny ruch w każdym kierunku. W ten sposób rozruszasz i łopatki, i kark, szyję, a także ramiona. Patrz pod siebie i oddychaj swobodnie. Jeśli bolą Cię nadgarstki, możesz oprzeć dłonie na zwiniętej pięści. I zmieniamy kierunek krążeń. Zauważ, że ćwiczenia w podporze przodem możesz wykonywać jednocześnie, zajmując maluszka, który leży między Twoimi dłońmi. Także przyjemne z pożytecznym. I znowu ręce są stabilne, a pracuje sama klatka piersiowa. Tym razem robimy ruch jedynie do podłogi i do sufitu. Takie pompki. Przejdziemy teraz do dosyć klasycznego ćwiczenia. Odepchnij się od podłoża i wyciągnij kręgosłup do sufitu. Następnie odwiń plecy, spójrz przed siebie i przyciągnij mostek do podłogi. Znowu pozycja kota, podwiń miednicę i pozycja krowy, ściągnij łopatki w stronę pupy i odwiń ogonek do sufitu. Rób to w swoim tempie, żeby poczuć pełny zakres ruchu. Świetnie. Trochę urozmaicimy to ćwiczenie i dodamy ruchy na boki i zatoczymy pełne koło talią. Czyli ściągnij mostek w dół, w prawo, do góry, w lewo i znowu w dół. Powolutku poszukaj pełnych zakresów ruchu w każdą stronę.
I zmieniamy kierunek ruchu. Mobilizujemy cały kręgosłup, ale zauważ, że przy okazji pracują nam ramiona, pracuje cała miednica, angażujemy właściwie większość naszego ciała. Teraz czas na trochę ruchów rotacyjnych. Unieś lewą rękę do sufitu i spójrz za nią, a następnie sięgnij dłonią pod prawą ręką i skręć ciało w drugą stronę. Sięgając do sufitu, rozciągnij ramiona, odpychaj się od podłogi i później skręć się w dół. I teraz prawa ręka do góry. To jest super rozruch dla odcinka piersiowego, który często kumuluje ból, zwłaszcza w trakcie karmienia. Odpychamy się i zwijamy pod pachę. Rozszerzamy ramiona, rozciągamy ciało i zwijamy w drugą stronę. I wracamy do budowania stabilności tułowia w podporze przodem. Patrz przed siebie, wydłuż plecy i prowadź ciało wokół osi dłoni. Pilnuj łokci, nie chcemy robić tutaj przeprostów. I powolutku coraz większe koła całym ciałem. Pilnuj kręgosłupa i zmień kierunek. Zaczynamy od małych wychyleń i robimy coraz to większe koła. I ostatnie ćwiczenie w tej samej pozycji. Wyprostuj po prostu nogę za siebie. Pociągnij piętą i trzymaj stopę aktywną. Wcale nie musisz unosić nogi do góry. Najważniejsze, żebyś kontrolowała biodra. One mają być stabilne. Pracuje tylko noga. Kręgosłup zostaje w jednej pozycji. Mam nadzieję, że te ćwiczenia pozwoliły Ci poczuć miękkość w ciele i trochę je wzmocnić. A teraz zostawiam Cię z kilkoma słowami ode mnie na temat połogu i roli fizjoterapii w rehabilitacji poporodowej.
Połóg to jest ten pierwszy okres sześciu tygodni po porodzie. Mówi się, że około sześciu tygodni, u jednych osób trwa dłużej, u innych krócej. Chodzi tutaj głównie o to, żeby macica się oczyściła i Twój organizm wrócił do mniej więcej jako takiej równowagi, bo umówmy się, te zmiany hormonalne jeszcze troszeczkę będą się normalizować. Ważne jest, żebyś po porodzie cesarskim cięciem po około czterech tygodniach zainteresowała się dbaniem o mobilność swojej blizny. Możesz w tym celu skonsultować się z fizjoterapeutką uroginekologiczną, żeby dobrała Ci personalnie to, jakich ruchów potrzebuje Twoja blizna, żeby później nie sprawiała Ci dolegliwości bólowych. Po porodzie drogami natury warto jest się zgłosić po około sześciu tygodniach i tutaj zobaczyć, czy Twoje dno miednicy nie potrzebuje wsparcia ćwiczeń, czy Twoja ewentualna blizna po nacięciu krocza nie potrzebuje dodatkowej mobilizacji. No i oczywiście warto też zadbać o ten brzuch, żeby Twoje ciało wróciło do jakiejś równowagi, bo jeżeli ten brzuch będzie nieaktywny, tkanki będą rozciągnięte po porodzie, no to oczywiście mogą się pojawić jakieś bóle pleców i kompensacje w innych częściach ciała, a nie chcemy do tego doprowadzić. Także pamiętaj o tym, żeby o siebie zadbać, a najlepiej to zrobić pod okiem profesjonalistów, profesjonalistek.
I zapraszam Cię serdecznie na mojego Instagrama Moje Ciało i oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji na tym kanale. Do zobaczenia!